Budowanie majątku na drodze do wolności finansowej wymaga różnych pomysłów inwestycyjnych. Jedna z rad dla młodych inwestorów to nie wkładanie jajek do jednego koszyka. To implikuje szukanie alternatyw dla różnych form inwestowania, np. w akcje czy w mieszkania na wynajem, a także ETF-y czy obligacje. To jedna z najbardziej popularnych form inwestowania w naszym kraju i zdecydowanie nie ma co dyskutować, jest to po prostu dobry wybór. Jeżeli nasz kapitał jest na tyle wysoki, że już powinniśmy się dywersyfikować, w takim wypadku powinniśmy szukać innych alternatyw. I taką alternatywę chciałbym przedstawić w dzisiejszym odcinku. A jego dzisiejszym partnerem jest firma Scramble. Scramble zostało założone w 2020 roku, więc jest to stosunkowo młoda firma zajmująca się technologiami finansowymi z rozproszonym zespołem po całej Europie, a centrum firmy znajduje się w Tallinie w Estonii. Scramble wspierany jest przez dosyć znane marki, bo chociażby przez założycieli takich aplikacji jak Wise, OLX, Cofee Meets Bagel, a także, jak chwali się firma, przez wyższą kadrę kierowniczą z Facebooka, Skype'a czy Miro. Osoby tworzące ten venture capital zainwestowały ponad 1 400 000 euro w rundy pożyczkowe, które właśnie Scramble organizuje. Cała aplikacja Scramble opiera się o pożyczki peer-to-peer, P2P, jakkolwiek je nazywamy. Generalnie są to pożyczki, które dostarczają kapitał do perspektywicznych startupów. Generalnie jest to globalna internetowa platforma pożyczkowa, która jest obecnie w trakcie uzyskiwania licencji na finansowanie społecznościowe obejmujące kraje Unii Europejskiej. Mimo wszystko na portalu Trustpilot na podstawie 87 opinii firma uzyskała ocenę 4,5, czyli taką dobrą z plusem. Na dzień dzisiejszy z aplikacji korzysta już ponad 3900 osób, które zainwestowały do tej pory ponad 767 tysięcy euro w finansowanie 32 startupów. Ważnym oczywiście jest informacja o tym, że dotychczasowa spłata tych pożyczek, tych finansowań wynosi dokładnie 100%. Takie zbieranie funduszy odbywa się w rundach inwestycyjnych i wtedy też można właśnie zgłosić swoją chęć zainwestowania w dany startup. Generalnie rzecz biorąc, takie rundy inwestycyjne wyglądają dosyć prężnie. Mam tutaj na myśli, że ten cel inwestycyjny jest dosyć szybko wypełniany. 24 godziny temu, kiedy sprawdzałem tą platformę, dotychczasowe zebrane środki wynosiły nieco ponad 53 tysiące euro. Obecnie jest to już prawie 74 tysiące. I tutaj mam pewne spostrzeżenie, ponieważ prężnie Scramble reklamuje się na YouTubie i prawdopodobnie w innych krajach, gdzie YouTuberzy wypuszczają filmy, powodują jakiś ruch na tych pożyczkach i okresowo możemy właśnie takie skoki obserwować. Słowem komentarza, jeżeli chodzi o rundy inwestycyjne, to jest to okres, kiedy zbiera się określoną kwotę. W tym przypadku jest to 128 800 euro. Te środki trafiają do kilku startupów w celu właśnie maksymalnej dywersyfikacji takiego koszyka. Więc nie inwestujemy w jeden startup, nie pożyczamy środków jednemu startupowi, czyli jednemu pomysłowi, tylko inwestujemy w kilka fajnych myśli. I właśnie taką partię startupów możemy przejrzeć sobie w tym miejscu. Tutaj mamy wszystkie startupy i dokładne alokacje środków, gdzie trafiają poszczególne części zbieranej kwoty w danej rundzie. I tutaj kolejna taka uwaga czy spostrzeżenie, że te startupy często opierają się o jakąś zdrową żywność czy jakieś ekologiczne bardzo często rozwiązania, na przykład takie, które mają niwelować plastik. Ale możliwe, że to po prostu charakterystyka akurat tej rundy inwestycyjnej. Dostępny jest też kalkulator tego, ile możemy zarobić, ale najpierw przyjrzyjmy się, ile możemy zarobić. Tak naprawdę mamy dwie grupy, można nazwać to ryzykiem. Oczywiście ta mniej ryzykowna jest mniej dochodowa, natomiast ta bardziej ryzykowna jest tak naprawdę tylko i wyłącznie gwarantowana przez właścicieli. W bardziej bezpiecznym wariancie mamy wypłaty regularne co miesiąc, a sama inwestycja trwa od 6 do 24 miesięcy i docelowy zwrot to nawet 12%. Co ciekawe, standardowa 6-miesięczna opłata ryczałtowa w wysokości 5% zostanie wypłacona natychmiast w momencie, kiedy wpłacimy pieniądze na tą właśnie rundę, na tą pożyczkę. Co ważne, w przypadku inwestycji nie ponosimy opłat. Druga, bardziej ryzykowna opcja to docelowy roczny zwrot do 30%. Natomiast standardowa 6-miesięczna opłata ryczałtowa w wysokości tutaj 9% zostanie wypłacona już w momencie wpłaty środków na pożyczkę. Powiedziałem, że w przypadku tej bardziej ryzykownej opcji mamy gwarancję osobistą. To znaczy, że każdy współwłaściciel gwarantuje spłatę do 20% pożyczki dla swojej firmy z osobistych dochodów, więc w zależności od ilości współwłaścicieli będzie to odpowiednia procentowa kwota. Na przykład w przypadku dwóch będzie to 40, a w przypadku trzech nawet 60%. I ta ochrona obejmuje oba warianty A i B. Wariant A dodatkowo posiada takie zabezpieczenie jak otrzymywanie płatności z góry przez regularne wypłaty i to chyba jest dosyć jasne. Od pierwszego dnia praktycznie co miesiąc dostajemy pewną część kapitału, który wpłaciliśmy razem z wypracowanym zyskiem. I co ważne, jest też coś takiego jak kapitał pierwszej straty. To znaczy, że inwestorzy z tej bardziej ryzykownej strony zapewniają 15% kapitału tak zwanej pierwszej straty na rzecz inwestorów z partii A. Więc można powiedzieć, że w zamian za bezpieczeństwo w tym pierwszym wariancie mamy po prostu mniejsze potencjalne zyski, a w wariancie B dopiero jak uczestnicy wariantu A zostaną spłaceni, wtedy następuje wypłata środków dla inwestorów z partii B. Co się stanie, gdy biznes się powiedzie? Dostaniemy swoje wpłacone środki wraz z odsetkami, co jest dosyć logiczne. Co się stanie, gdy biznes się nie powiedzie?
Oczywiście to, że każdy właściciel do 20% pożyczonych środków zwraca z własnej kieszeni, a więc my dostajemy swoje odsetki w wysokości 6% rocznie plus oczywiście kapitał. Oczywiście Scramble zapewnia coś takiego jak inteligentne zarządzanie ryzykiem, to znaczy, że jest ta dywersyfikacja, jeżeli chodzi o zbierane środki. Dodatkowo wypłata transz jest zależna od wyników przedstawianych w startupie, więc jeżeli startupy nie dowożą, to pieniędzy nie dostają. I tak samo jest też właśnie ta odpowiedzialność założycieli do tych 20%. Dodatkowo obecnie do 16 marca można uzyskać pewną gratyfikację za inwestycje do 50 euro premii. Ta premia nie może być wypłacona, natomiast może być zainwestowana, co zwiększa nasz potencjał. I co ważne, te 50 euro jest podzielone na partie. Tak naprawdę każdą partię 5 euro dostajemy dokładnie co 100 euro, które zdecydujemy się zainwestować. Warto też wspomnieć, że każda z tych partii inwestycyjnych jest zbudowana oczywiście z kilku startupów i są one dosyć mocno selekcjonowane pod różnymi kątami. Mieć wykwalifikowany zespół, przywiązanych klientów, współwłaścicieli, którzy wiedzą, co robią i po prostu nie być w trudnej sytuacji finansowej. I ten obrazek właśnie pokazuje taki troszeczkę podzielony ten proces na trzy podkategorie, w których rozważa się te potencjalne startupy, które będą partycypować w rundach. I na sam koniec oczywiście nie jest to porada inwestycyjna, ale może jest to dla Ciebie coś, co pozwoli zdywersyfikować Tobie portfel inwestycyjny. Ja na pewno będę z boku się przyglądał, jak wygląda rozwój Scrambla, a Ty jeżeli chciałbyś skorzystać, to zapraszam Cię do skorzystania z mojego linku partnerskiego, który znajduje się w opisie. Daj znać, co Ty sądzisz o tej platformie i może, jeżeli korzystałeś, jakie są Twoje odczucia. A tymczasem dzięki serdeczne i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!